Dzisiaj będziemy nagrywali taki filmiczek, że będziemy robić księżniczki Disneya. Zobaczę, może nie, ale na pewno coś wam pokażę pięknego. Bo mamy dzisiaj kiedyś tam kupiliśmy taki ładny dodatek, tutaj taki z takim domeczkiem. No, ale na razie idziemy po prezent.
Fajnie chyba jest. I co dalej robicie? A gdzie pies jest? A tu są. A to jest tak drewnianka, to jest supermarket.
Dobra, to wiecie co? Taki fajny pomysł, że ktoś ma rękawicę taką do zużycia, to można wlać do niej wodę i zostanie taki squishek. Pooglądaj tego, Wiki. O! Śmieszne. Ciup, ciup, ciup. Zrobiłam coś rodzinkę mojej malutkiej. Puszyno wam ją wykasowałam, ale czemu zatrzymać?
Chcę ci coś powiedzieć.
A gdzie jest zatrzymanka? Dobra, więc teraz idziemy zobaczyć do tego domku. Zrobiłam sobie taki fajny. Jak każdy wie, to dzisiaj przychodzi Mikołaj, no. Jak ktoś ma choinkę.
No wszyscy pewnie mają choinkę.
To akurat nie byłam ja, tylko moja siostra starsza. Która też nagrywa filmiki.
No też możesz oznaczyć mój kanał, to ja ciebie będę wtedy oznaczać. Już ciebie na jednym odcinku Lilu nie oznaczyłam.
No właśnie. Tutaj mają taką szatnię, mają bardzo dużo ciuchów pushinowe, niepushinowe czapki mają jeszcze. No, pokażę wam tą rodzinkę właśnie. O, damy im tutaj takie zwierzątka. A w ogóle ja miałam robić przecież teraz inny domek. Dobra, później wam to pokażę na koniec filmiku. No więc ja przechodzimy. Gdzie ja miałam go zrobić? O.
A mamo, wiesz o tym Brookhaven?
Du.
No to to.
Taka gra podobna do BRA.
No, Brookhaven to taki normalny Roblox.
I co tam do tego?
No tutaj już takie ładne zrobiłam. Muszelek trochę się przydało.
Do 11, a potem do 15 dni.
Nie mam zrobić tego, bo tam nie
Zobaczcie, tutaj trochę rzeczka podało się więcej, trochę muszę lecieć. Chociaż się wiem, gdzie to jest.
Tak.
Tu taki mały, mięciutki koteczek.
Tak, to chyba 111.
Pokazuję go tu jakby tutaj wjeżdżał i by tak. Dobra, koło tutaj damy. Koło tutaj damy. Tak jakby ktoś chciał do tego. To możemy dać. Trochę... Jak ktoś wie, to subskrybuje, czy gdzie zniknął mi ten klucz, bo ja sprawdzałam, gdzie on jest, a go tam nie ma. My z mamą szukałyśmy w jednym dzieniu tam, czy coś tam nie ma, czy jest, ale nie mogłam go otworzyć. Więc poszukam teraz sobie tutaj tak. Gdzie to są? Nie wiedziałam, bo to takie są, tylko wiem. Miś. Czekajcie, czekajcie. Wodorosty trochę tutaj, o. Wodorosty to widać, żeby to był tutaj na przykład taki zatopiony. Ale on tak naprawdę nie jest. Trochę takich rybek dodamy, takich papierowych, nie wiem jakich. Jakichś papierowych. Taką syrenkę fajną na dachu ją dodamy. Nie można? Przepraszam, bo teraz musiałam ją przestawić gdzieś tu. Tak ładnie będzie. Jakiś taki lornetkę może weźmiemy tutaj sobie. Żeby patrzały sobie, tylko że to jest tu. Przez przypadek go wzięłam. Dobra, taki słoik niech może być. Tutaj będą sobie chowały coś. Nie wiem, albo chowali. Chowali albo chowali. Albo chowały. Chowały albo chowale. Chowali albo chowali. <clears throat> Niepotrzebne są. Dobra. Nie, ciekawe co jest tu. Nic.
Gra w nietoperki nie potrzebuję. O, mini kotełki mogą być. Może być jeszcze gra w nietoperze. No i sobie pograją. Albo po prostu wezmę dla nich taki domeczek, taki jeden, żeby mieli sobie jakby tutaj popłynęli, to wezmę im takie zabawkowe domeczki. I taki jeden szary. Szarego już przecież dodałam. No i jeszcze taki biały, żeby było fajnie, bo tak jak ktoś nie chciał kupić ten dodatek, to polecam. Fajna tutaj jest płoteczka, mogą mieszkać z to. Dobrze, ale pokażę wam jeszcze coś. Domek dla krampetsa. Dla krampetsa. Nie wiem, jak ktoś ma jeszcze kilka krampetów gdzieś, to może tutaj schować, jak ktoś ma ten dodatek. Jak ktoś nie wie i nie ma to, jak ktoś nie wie i ma ten dodatek, to może sobie wsadzić. Na razie. Wielki. Dobrze, zobaczcie. Tutaj mamy takie... Chyba to nie będzie do grania, tylko takie do zabawy. Na razie je postawię tak... Ach. Gwiazdeczka będzie może tutaj. To pójdzie tu. To pójdzie może do toaletki. Albo do łóżeczka. Ten różowy pójdzie gdzieś tutaj. Ten fioletowy pójdzie gdzieś tu. A teraz nietoperze otwieramy. Nietoperek pójdzie tu. Ludy, kostełka. Ona pójdzie tutaj. Na razie nietoperki niech będą tutaj. Ten latający będzie tutaj w łóżku. Zmęczony troszeczkę. A ten będzie na kanale. Z krewetką. No, chmurkę. Tutaj dodam taki lasek. Fajny minutnik. O, diament jeszcze. Od nietoperzowych. Dobra. A tych pudeł nie potrzebujemy, postawimy je może gdzieś tutaj. Nie mogę się tutaj tak jakoś bawić, no.
Może tutaj dodam jakiś taki na przykład aniołek. Jak chcecie, to jak ktoś ma jeden taki dodatek, to mogę pokazać, co w nim jest. Wiemy, gdzie jeszcze jest jedna żaba i dużo więcej żab. Ale jeszcze wiecie co? Mogę wam pokazać. <laughs> No to ustawiam tylko tak, żeby było ładnie na przykład. To jest... To popatrzcie. Zobaczcie. I zobaczcie, jak tutaj tak są takie żabka po kolorze musicie robić. Widzicie? I się otworzyli takie coś, a on jest tu. I patrzcie. Widzicie, takie jakieś słońce wychodzi. Nie wiem, kogoś może to razić. Ale mnie to nie razi. A jeszcze jedna pianka. Nieupieczona. Trochę się przypala. Jak to wszystko zrobiłam. Nie ma być taka, o, super. Albo jakieś kółeczko przypalimy. Nie przypalimy, ale przygotujemy. Widzicie? Trochę coli zostało tak. No. Ciekawe trochę. Widzicie, taka kanapeczka. No i taka upieczona jest.
No skoro jest coś dziwnego. A ja tam nie wiem, co tam jest. Widzicie, no i tak tutaj. Jakaś tam coś ma tam. Wiecie co, to jest taki komplecik był. Łatwo go znaleźć. Jak ktoś go znalazł, to wiadomo, że on tam jest. Jeszcze tego wiem, gdzie jest on, wiem gdzie jest on, jego też mam, ale jego nie mam. Mam tutaj takie, zobaczcie. O, jaka fajna ośmiorniczka. No ja tam ktoś tu chyba sobie zrobił takie mieszkanko. Byliśmy już tu i tu, więc teraz idziemy tu. To tylko taki mój gniotek. Z tą rękawicą, co wam mówiłam. Tutaj taki do sprzedania. Śmieszniejszym chyba są. Ale ma. A tutaj jest oczko. Widzicie, ja to tak ustawiłam. A faktycznie to jest od czegoś innego. Mówię dobrze, że wyższy, bo jest wyższy. Widzicie, koń może przez tyle sztuki przeskoczyć, mogę wam nawet pokazać. Patrzcie. Mogę wam jeszcze coś pokazać. Koń stanie tutaj, przeszkoda numer 1, przeszkoda numer 2, przeszkoda numer 3, przeszkoda numer 4, przeszkoda numer 5, przeszkoda numer 8. I mogę pójść tam dalej. Dobra. Jeśli tylko to przejdzie. On sobie tylko będzie tu.
Widzicie? No i tak sobie
Czego robię?
nagrywałam przecież. No i tak tu dni byłyśmy już w tym, tym i tym, gdzie teraz idziemy tu. Widzicie, tak to się tak robi. Ma ten dodatek polecam, bo taki piękny i fajny. Dużo rzeczy. Taki mini to do jedzenia. Byliśmy we wszystkich miejscach w waszej liście już, więc jeszcze czekajcie. Jak ktoś był ktoś niemiły ku mojej siostrze, to muszę naprawić. I to ja mam już dodatki, które ja już nie ma za bardzo do kupienia. No i co miałem wam pokazać na koniec? Miałem wam pokazać ten numer, tak? Chyba tak. Zobaczcie, tak będzie. Patrzcie, tutaj mam taki. Gdzie? Patrzcie. Widzicie, i tak tu się piecze, pokażę wam z innym jedzeniem. To ja wam tam w kuchni, zobaczcie, wam pokażę.
No i takie coś, ale to do naczyń. Tutaj mam takie jadalne pieniądze. Tutaj mam taką kosmetyczkę, mam takie lusterko. Tutaj mam takie, no ustawiamy takie coś. Tutaj mają takie czapeczki. No i widzicie, tutaj mają takie czapki. No, teraz będzie, że same robią lepiej. W ogóle nie pokazuję. No i tutaj mam takie szafy, takie liny, nie wiem. Tutaj teraz tak. Przechodzimy do drugiego piętra. Dobra, tutaj mam takie diamenty, muszelki, takie torby, takie, zobaczcie, jak się widzicie? Widzicie, mam coś takie, patrzcie. No tutaj wam jeszcze pokazuję tak, no. A tutaj mam łóżko, taką bujawkę. No i wszystko już zrobione.
Wyłączyłaś?